Byłam jedną z pierwszych osób, która miała telefon komórkowy w Polsce. Ale to były takie duże telefony. I pamiętam, że kręciłam jakiś film, coś z Andrzejem Barańskim. I jak dzwonił mój telefon, to przerywaliśmy ujęcie. Ja mówiłam, przepraszam, jest do mnie telefon i aktorka przerywała ujęcie i wszyscy patrzyli na mnie, jak ja idę odebrać telefon. A w ogóle się reżyser nie denerwował. Bo dla niego to było coś tak wstrząsającego, że na planie dzwoni do mnie telefon, że on po prostu z nabożeństwem patrzył, jak ja idę, odbieram jakąś głupotę od matki, jakiś, czy ja przybędę na kolacji. A ja pamiętam, że w latach 80. kręciliśmy, byliśmy na planie i nawet nie było jak się skontaktować, że kierownik produkcji chodził do jakiegoś, albo taksówką jeździł do hotelu, żeby się połączyć z produkcją, która gdzieś tam była. Ja nie wiem, jak myśmy żyli, nie wiem, jak sobie z tym wszystkim dawaliśmy radę.